Promptowanie to taki nowy angielski, więc jeśli go nie znasz, no to w dłuższej perspektywie czasu niestety po prostu przegrasz. Jeśli na przykład masz firmę i chcesz, żeby AI, czy też sztuczna inteligencja, te nazwy <laughs> można używać zamiennie, ci naprawdę pomogła, no to musisz nauczyć się, jak z nią rozmawiać. Prompt to nie wiadomość, to instrukcja działania. To tak jakbyś zatrudniał pracownika i na samym początku dajesz mu procedurę, czyli najpierw zrób A, później zrób B, później zrób C i tak samo jest ze sztuczną inteligencją. Cześć, nazywam się Julia Jakubowska, interesuję się sztuczną inteligencją i biznesem, a w tym filmiku pokażę Ci, jak pisać prompty do sztucznej inteligencji, aby działała ona jak najlepiej. Przedstawię Ci także sześcioelementowy framework, czyli taki wzór, taki schemat pisania promptów, który działa niezależnie od tego, czy użyjesz go do czata GPT, czy podczas tworzenia agentów w n8n, w Make'u. Jest to uniwersalny zbiór zasad. Dowiesz się także, jak uniknąć halucynacji, czyli wymyślania informacji przez sztuczną inteligencję, a także dostaniesz gotowy prompt, który będzie Cię wspierał w procesie tworzenia Twoich promptów. A więc czym jest prompt? Na przykład jak wpisujesz zapytanie do wyszukiwarki Google, to wpisujesz zazwyczaj pytanie. Do sztucznej inteligencji musisz wpisać pełną instrukcję. AI nie zgadnie, czego Ty od niej wymagasz. Musisz dobrze opisać to, co chcesz od Twojego agenta, czy co chcesz od czata GPT. Co się dzieje, gdy piszesz zły prompt? AI zaczyna halucynować, na przykład <laughs> pisze ci rzeczy, które w ogóle są albo niezgodne z prawdą, albo jakieś głupoty totalne. Dostajesz po prostu bzdury, zaczynasz się denerwować i myślisz, że to AI jest głupie, a prawda jest taka, że po prostu napisałeś zły prompt. Tracisz przez to swój czas, a także jeśli jest na przykład jakaś automatyzacja, no to pieniądze. Zamiast zrobić coś raz dobrze, no to cały czas poprawiasz wszystko. Także płacisz za na przykład ChatGPT, a nie potrafisz wykorzystać jego pełnego potencjału i przez to marnujesz pieniądze. Opóźniasz także rozwój twojej firmy, ponieważ nie wykorzystujesz potencjału sztucznej inteligencji, podczas gdy inne osoby, na przykład twoja konkurencja, to robią. Tworzą, nie wiem, automatycznie oferty, robią prospecting, tworzą raporty, a ty dalej wszystko robisz ręcznie. No i teraz przejdźmy już do sześciu elementów, które powinieneś zawrzeć w Twoim prompcie. Po pierwsze, mówisz sztucznej inteligencji, kim ma być. Bez roli agent jest tak jakby Tak jakbyś miał pracownika i nie dał mu żadnego stanowiska. No ale jak to zrobić? Zdefiniuj, kim jest właśnie ten agent, dla kogo pracuje, jaki jest jego cel pracy. Tutaj Ci podałam też przykład na ekranie, możesz zobaczyć. Nie pisz czegoś w stylu zrób coś, tylko bardziej napisz, jesteś asystentem, na przykład jesteś copywriterem, analitykiem i tak dalej. No musisz nadać kierunek sztucznej inteligencji, zanim w ogóle zaczniesz. Też tutaj taka wskazówka ode mnie. Jeśli masz jakieś takie słowa klucze, to powtarzaj je w Twoim prompcie kilka razy, ponieważ sztuczna inteligencja działa na prawdopodobieństwie, więc jest większa szansa wtedy, że dostaniesz ten efekt, na którym Ci zależy. Następnie jest dodawanie instrukcji, czyli tutaj pokazujemy sztucznej inteligencji krok po kroku, co ma zrobić. To tak jakbyś tłumaczył nowemu pracownikowi, co ma wykonać. Tutaj też możesz zobaczyć na ekranie przykład takiej instrukcji. Po prostu wypisujesz 1, 2, 3 i kroki, które ma wykonać. Następnie definiowanie zasad, czyli co się tak naprawdę dzieje. Bo model nie ma żadnego systemu wartości, żadnych granic. Jeśli nie ustalisz zasad, no to nie będzie w stanie, będzie po prostu generował odpowiedź na podstawie ogólnej wiedzy z internetu, a tam są często błędy, przez co zwiększasz szanse na halucynacje, masz jakiś nieprecyzyjny język. Zasady po prostu pomagają ograniczyć błędy i nadają ramy sztucznej inteligencji. I zasady to na przykład, nie wiem, nie używaj emotek, podczas gdy tworzysz jakiś post na social media, albo jeśli, o, to też jest fajna w ogóle, fajna zasada, że piszesz sztucznej inteligencji, że jeśli czegoś nie wie, no to ma to powiedzieć wprost, że ma się do tego po prostu przyznać. Tak samo fajną zasadą jest to, żeby nie wymyślała żadnych informacji. Jeśli chcesz, no to możesz tutaj określić także na przykład ton wypowiedzi tego agenta, czyli nie używaj żargonu, nie pisz bardziej w profesjonalny sposób i tak dalej. Następną rzeczą jest kontekst i jest on kluczowy, bo pracownik, przychodząc do pracy, no to wie, jaki jest dzisiaj dzień, w jakiej firmie pracuje i tak dalej. A sztuczna inteligencja nie ma dostępu do świata rzeczywistego. Ona nie wie, że ty jesteś właścicielem firmy jakiejś tam, nie wie, że pracujesz w branży na przykład IT. No jeśli nie podasz kontekstu, no to model zgaduje i często się przez to właśnie myli. Tutaj podałam przykład takiego kontekstu. Jeśli na przykład Twój kontekst jest bardzo długi albo jest w HTML-u, no to możesz użyć tagów, żeby wyznaczyć ten kontekst w prompcie.
A jeśli kontekst się na przykład zmienia, no to możesz użyć placeholderów, czyli takich, żeby dynamicznie się wstawiały dane, takie jak na przykład godzina czy data. Przykłady, czyli z języka angielskiego tak zwany few shot prompting. Nic nie jest tak naprawdę w stanie zastąpić przykładu, bo nawet rozmawiając z ludźmi, czasem druga osoba nie wie, o co tobie chodzi. I jeśli pokażesz tej osobie, o co ci chodzi, no to będzie w stanie cię zrozumieć, tak? I tak samo jest ze sztuczną inteligencją. Jeśli pokażesz, jak powinien wyglądać pożądany wynik lub jakaś struktura danych wyjściowych, cokolwiek, no to ograniczasz te takie kreatywne odchyły i zwiększasz przewidywalność sztucznej inteligencji. I co ważne, podając te przykłady, upewnij się, że są one reprezentatywne, czyli że odzwierciedlają różnorodność i zakres zadania. Określenie formatu wyniku. Może wytłumaczmy sobie, co się dzieje, jeśli tego nie zrobisz. Jeśli nie powiesz, jakiego wyniku oczekujesz, no to <laughs> oczywiście sztuczna inteligencja się domyśli, ale często nie tak, jak ty sam tego chcesz. I dlaczego jest to ważne? Bo konkretny format, no, pomaga w przetwarzaniu wyników, na przykład w automatyzacjach i dzięki temu oszczędzasz czas na poprawkach. Jak to zrobić? Tutaj też przedstawiłam przykład takiej sekcji w prompcie, czyli ja po prostu mówię, że chcę mieć odpowiedź w formacie JSON, ale ty możesz na przykład określić, że chcesz mieć odpowiedź jako tabelę, jako jakiś paragraf, listę punktów. Daj po prostu wzorzec, jak to ma wyglądać. Przygotowałam tutaj taki przykładowy prompt dla agenta AI. Oczywiście możesz dodawać różne sekcje, typu na przykład jeszcze cel i określasz tam, jaki cel ma ten agent. Tak naprawdę na internecie jest mnóstwo źródeł, które mówią, każde źródło mówi inaczej, ale te obszary, które Ci tutaj przygotowałam, te punkty, one są, tak jak już powiedziałam, uniwersalne i są takie podstawowe, więc możesz dodawać różne inne rzeczy. Ja chciałam Ci tutaj zebrać takie tak zwane must have, czyli że podstawy podstaw. I dlaczego ten prompt, który aktualnie widzisz na ekranie, jest dobry? Bo określa rolę, czyli kim jest agent, dla kogo działa i w jakim celu. Określa także instrukcje, jest jasno wypunktowany schemat działania, ma także zasady, czyli że ma unikać typowych błędów AI, dzięki czemu właśnie unikamy halucynacji. Ma przykład i kontekst, a także format wyniku sprawia, że jest odpowiedź od razu gotowa do użycia w na przykład dalszych automatyzacjach. Jak uniknąć halucynacji? Zacznijmy może od tego, czym są halucynacje. Więc tak jak już chyba dzisiaj wspominałam, jest to wymyślanie informacji przez sztuczną inteligencję. Też tutaj taka wskazówka dla Ciebie, jeśli używasz jakiegoś konkretnego modelu, to po prostu wpisz w internet, jak uniknąć halucynacji w na przykład ChatGPT.
No i podaj model, który aktualnie używasz, dzięki czemu będziesz miał konkretną odpowiedź, bo każdy model ma troszeczkę inne specyfikacje, troszeczkę inaczej się zachowuje. Ale tutaj przedstawiłam Ci 5 takich ogólnych znowu zasad, które Ci pozwolą uniknąć tych halucynacji. Więc po pierwsze, pozwól sztucznej inteligencji po prostu powiedzieć nie wiem. I musisz to napisać w prompcie. To jest oczywista oczywistość, ale no musi to znaleźć się na przykład w sekcji zasady, tak? Czyli, że na przykład piszesz, że jeśli nie masz informacji, jeśli nie masz sprawdzonych informacji, no to przyznaj, że ich nie masz. Bo bez takiej zgody sztuczna inteligencja będzie zgadywać, bo tak po prostu została stworzona. Punkt drugi to pytaj o źródło danych. Gdy na przykład prosisz AI o jakieś dane liczbowo-faktowe, to zadbaj o to, żeby podało Ci źródło tych informacji, dzięki czemu możesz zweryfikować, czy jest to prawda. Sposób trzeci, czyli stosuj zasadę nie wymyślaj, jeśli nie masz informacji. Największa ilość halucynacji pojawia się wtedy, gdy nie ustalimy higieny pracy ze sztuczną inteligencją, czyli nie ustalimy sztywnych zasad. Wyraźnie powiedz sztucznej inteligencji, że nie twórz fałszywych danych, jeśli nie masz podstaw. Jest to dla nas oczywiste znowu, ale no musisz to po prostu napisać w swoim prompcie. Punkt czwarty, używaj konkretnych przykładów i kontekstu. I to już wspomniałam dzisiaj w tej strukturze prompta, ale im więcej podasz konkretu, im więcej podasz przykładów, no to tym mniej będzie zgadywania, przez co będziesz miał lepszy wynik. Model wtedy wie dokładnie, jaki styl, jaka struktura, jaka jest logika oczekiwanego wyniku i tak dalej. O tym też już mówiłam przy nadawaniu roli, ale przypominaj zasady w promptach. Jeśli masz jakieś takie słowa, najważniejsze słowa, no to powtarzaj je kilkukrotnie w Twoim prompcie. I bonus, prompt do promptów, czyli znajdziesz go oczywiście w opisie. Ten prompt ustawia Twoją sztuczną inteligencję w roli eksperta od pisania promptów, czyli wystarczy skopiować ten prompt, który znajdziesz w opisie i wkleić go do czata GPT lub jakiegoś innego modelu, a dzięki temu AI poprawi Twój prompt, ulepszy go pod względem jasności, dokładności i struktury, więc bierz i korzystaj. A więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli chciałbyś wdrożyć skutecznie agenta AI lub automatyzację do Twojego biznesu, to możesz umówić rozmowę ze mną poprzez link w opisie. Dzięki wielkie za oglądanie i do następnego odcinka. Cześć!